Nie wiem, czy mi ręki nie braknie. Nie, chyba nie. Jeszcze dwa cienie. Teraz już mniej więcej wiem. Hmm. Skoro wiem, to zrobię załamanie. Ja. Atłas. Nie wierzę. To.
Hej, hej, witajcie. Ostatnio w holu pokazywałam nowości, ale byłam wczoraj w Hebe, słuchajcie, i doszły mi dwie. Nie wiem, czy nie dojdzie więcej. Tu mam takie pudełko z moimi nowościami do testów. Więc tak, oczywiście dzisiaj poleci ta paleta. Testujemy Catrice. W Hebe wczoraj kupiłam, nie wiem, czy widzieliście, nowość z Eveline. Coś pięknego. Otworzę tą paletę i pokażę z bliska. Dzisiaj, tak jak mówię, musimy, muszę, muszę, bo już ta najnowsza z Catrice. I co jeszcze? Hean wydała nową paletę Glow Nude Palette. Tak się prezentuje. I w ogóle, co ciekawe, jak idziecie do Hebe yy, i jest na przykład nowość Eveline, wchodzi do Hebe, to od razu na to jest promocja. I tę paletkę też sobie dzisiaj przetestuję. Tak się prezentuje paleta. Bronzer, rozświetlacz, róż. W moich nowościach znalazła się też kredka, którą zamówiłam ze strony Ale Piękna, z Afektu w kolorze limonkowym. Bardzo poszukuję takiej kredki i też ją może wykorzystam właśnie w tym makijażu. To właśnie było zamówione z, tą, z tym kompletem Afektu. Paleta Sweet Harmony i pędzle Karoliny Matraszek. Prezentacja palety. Ym, okładka, środek, folia. Tak się prezentuje środek palety.
Teraz troszkę z daleka, żeby było widać dobrze kolory. Najważniejsze w filmach są kolory, żeby były oddane dobrze. Tak jak, jak na żywo. Dzisiaj sobie pierwsze co to zmatuję łuk brwiowy i pod łukiem brwiowym cieniem najjaśniejszym z palety. Wiecie co, zrobię makijaż i będziemy robić swatche. No, bardzo fajny kolor. Taki mój. No, oczywiście w tej palecie krzyczą do nas cienie w odcieniach zielonych, miętowych. No więc postaram się właśnie takowych użyć w makijażu. Albo wiecie co? Zrobię najpierw swatche. Bo nie wiem za bardzo, jak te cienie będą się prezentować. I tak, polecę rzędami poziomo od tej strony po, po cztery swatche. Cień. Ten właśnie, który już nałożyłam na łuk. Dainty, Dainty, Mellow, Charm, Charm i Mint. Są bardzo fajne, masełkowe te cienie. Tak wygląda. Swatch na palcach i teraz na ręku. Tak, kolejne cztery. Spektakl. Tu brąz Poise, Sneezy na końcu i Frosty. Prezentują. No powiem, przeładnie. I znowu cztery. Wow, fajne. O. Whisper, Dazzling, Velvet i Shady. Kolejna czwóreczka. Dużo tych brązików tu jest, ale takie do łączenia. O. Jeszcze dwa cienie. Lagoon, Intuition. Chyba. Z tymi nazwami cieni to czasami jest problem. I dwa na końcu ostatnie.
Pigment na swatchach. Zacny. Miotełka. I zacznę sobie od takiego tego tutaj cienia. Czy to się delikatnie? Mało co się pyli, powiem Wam. I robimy załamanie. Już wychodzi ładny cień z cienia. Biorę sobie pędzelek Hulu P sześćdziesiąt sześć i spróbuję nim zrobić kącik zewnętrzny. Tak się transferuję na pędzel. Jak nie wyjdzie, to przykryjemy czymś. Nie, to nie może być do kącika zewnętrznego. Dobra, czyli przykrywamy najciemniejszym. Wydaje mi się, że ten i ten jest najciemniejsze brązy w palecie to są. O, ale ten bardziej taki brązowy, a ten taki brązowo-różowy. Hmm. Pomieszam. Teraz biorę sobie do rozblendowania ten tutaj. Krycie, rewelacja. Pigment super. Jeszcze wyżej nad tymi dwoma cieniami brązowymi użyję sobie tego tutaj. Wyczyściłam pędzelek i tym samym. Biorę czysty pędzelek i sobie tym najjaśniejszym tutaj pomieszam z tym drugim. Mieszam, mieszam. I tutaj sobie troszkę podczyszczę. Dalej jedziemy teraz ze środkiem. Troszkę rozdymię. Teraz jedziemy z tą miętką. Wtłaczam. Czy to ma taki pigment? No, w podglądzie wygląda, że ma.
Coś mi, coś mi, coś mi nie gra. Trzeba na środek teraz dać, zaczniemy od tego marmurka. Czy się to przyklei? Tu mi chodzi o taki delikatny efekt. Nie żeby był kosmiczny błysk, tylko żeby się połączyły te dwa kolory. I teraz ten marmurek, ten drugi, ten z zielonym. No nie bardzo się to klei do cienia. To nie jest błysk, który się przyklei do cienia. A wiemy, że takie są. No ale ten taki nie jest. Wezmę sobie troszkę kleju Pirene. No, tak, to już jest lepiej. I ten marmurek zielony, zielono-beżowy, zielono, miętowo-złoty. Szału nie ma. Zresztą widzicie, jak nieraz nałożę błysk z Glam Shopu, powiedzmy, lub Mexmo, Mio i nałożę bez żadnego kleju, tylko na, na już na bazę, na cienie, to po prostu jest efekt od razu kosmiczny. A tu błysk minimalistyczny. Więc biorę sobie pędzelek Osto z Glam Shopu i teraz w sam kącik ten tutaj piękny błysk miętowy kącik. No widzicie, dokładam, dokładam, dokładam. Ładny jest, nie powiem. Ale tak wiele osób mówi, jesteśmy rozwydrzone, rozwydrzone, rozpieszczone błyskami, wiecie dobrze jakimi.
Ale jak na dzienny makijaż może być. Połączenie tego brązu z zieleniami, seledynami pastelowymi mi się podoba, powiem Wam. Nie wygląda ciężko, wygląda fajnie. Teraz na dolną powiekę, tak dla bezpieczeństwa, pędzelek z Hebe, bo wiem, że on mi nie zrobi rozsypki. Biorę sobie właśnie ten zielony, od którego chciałam zacząć, ale wydał się, okazał się na zewnętrznym kąciku za bardzo błyszczący, więc lecimy na dolną powiekę. Ślicznie. No, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Jest duża różnica między zieleniami, tak na żywo. No, wyciągam, wyciągam. Ja to lubię tak tę dolną powiekę wyciągnąć sobie tutaj. Hmm? Podoba mi się efekt. Biorę sobie taki mały pędzelek z Bailey. Spryskam go mgiełką. Sięgniemy po ten cień tutaj, błysk złoty. Widać go, ale znowu szału nie ma. Ten biorę marmurek jeszcze, zobaczymy. No już lepiej. Dobra, skończymy tą, tym marmurkiem z tą miętą. Ten brązik na pędzelek z Hebe, tylko wyczyściłam. Tutaj przyciemnię sobie przy samych rzęsach i wyciągnę ponad zieleń. Mieszam dwa brązy. Polecimy tutaj z rozmytą kreseczką. Bardzo mi się podoba taki efekt. Powiem Wam, że cieniem przejadę i w sumie kreski nie muszę robić. I znowu wszystkie cienie wykorzystane z palety. Pędzelek z Glam Shopu O sto siedem. Ogramy jeszcze cały makijaż jasnym beżykiem.
Tak się prezentuje. No ładnie, no kolorystycznie ładnie, ale jakościowo tak sobie. Więc tak, skończę drugie oko, zrobię tak samo. No bo tu szaleństwa raczej nie ma w tej palecie takiego wielokolorystycznego. Są tonacje brązów, zieleni, beży, ale jakiś tam, no pewnie, żeby mogła zrobić cały zielony makijaż, ale chciałam też spra- sprawdzić brązy, a na takie y, powierzchnie, obszary, jakie mi na powiece zostały, to myślę, że są wystarczające do przetestowania zieleni z tej palety. No bo mamy tutaj dwa błyski zielone, tak naprawdę jeden marmurek i, i mat miętowy. No wszystko to położyłam na powiekę. Tak się prezentuje makijaż. No. Także tak. Szału nie ma, nie? No. Ale kolory są ładne. Zaraz podsumujemy paletę, tylko wykonturujemy twarz i wchodzi paleta z Hean. Takie tutaj są wyżłobienia. Widzicie? Czy pachnie? Pachnie tak kosmetycznie ładnie. A ta? Ta w ogóle nie pachnie, pachnie kartonem. A tu pachną tak pielęgnacyjnie, tak, tak krem, kremliwe. Biorę mój ulubiony pędzelek do konturowania z Hebe F zero dwa. Albo czekajcie, słoczę. Bronzer. Chłodny jakby, nie? Ja! Atłas! Nie wierzę. To, jak dotkniecie, to jak mokry atłas. I nawet i, i się nie sypie. To takie, takie miziu, miziu. Dobra. A róż? No, matowy. Uwielbiam matowe róże. Tak się prezentuje kolorystycznie. Zaraz zobaczymy, jak wyjdzie faktycznie. Przyłożę delikatnie, bo nie wiem.
U, ciemny, ciemny. Dobra, lecę na drugą stronę. Jeśli chodzi o bronzery z Hean, róże, to są bardzo dobre. Może z daleka lepiej. I wyjadę tutaj. Trochę odetchnęłam, że nie jest za ciepły ani za chłodny. Jest dla mnie odpowiedni. Biorę sobie czysty pędzelek z Glam Shopu, z esencji i nakładamy różyk. Pyli się troszkę, troszkę. Nabiera się tak o rękę. Muskam, muskam. No, taki naturalny. Rozetrzemy. Ładny. Tak do filmu to do kamery to można by mocniej, nie? Żeby kolor pokazać. Rumiany policzek. Bardzo ładny. Aczkolwiek trochę ciemny. Nie ma takiej świeżości w nim, tylko taki, hmm, może do opalonej buzi będzie super. Czekajcie, czystym pędzelkiem sobie troszkę roz... i podczyszczę. Pryskam się mgiełką i lecimy z rozświetleniem. Mgiełka z Eveline. Bardzo lubię. Nie wiem, która moja. Trzecia, czwarta. Polecam. Zrobię coś nietypowo takim małym. Zobaczymy, jak się nałoży ten rozświetlacz. Taką delikatną, kurczę, wiecie co, to jest różowe. To jest trochę różowe. Za różowe. Większym pędzelkiem.
Gdyby ten rozświetlacz był jaśniejszy, to byłaby dla mnie paleta idealna. No pewnie. Także to będzie na lato jako róż rozświetlający. I tak się prezentuje skończony makijaż. Podoba mi się, aczkolwiek nie jest jakiś wow. Yy, tradycyjnie mówię, co używałam od początku. Podkład Hean. Mieszam dwa kolory. Przypudrowałam się dzisiaj, a korektor z Glam Shopu. Przypudrowałam się dzisiaj pudrem Moist. Strefę T i lekko pod oczami Hean Satin Secret. Boki twarzy resztką już prawie madziowego pudru z Pastel Tropics. Brwi ma Fashion Revolution. Potem poleciała, a cały czas miałam pomadkę nawilżającą Paese. Pod cienie nałożyłam bazę Easy Blend z Hean. Zaraz podsumujemy paletę i kontur, tylko tak rzęsy. Dolne rzęsy ulubioną moją maskarą, tą cieniusieńką z Eveline. Potem górne rzęsy, baza Varieté Eveline i tusz X X L No Limit Volume od Magdy Pieczonki A A Wings. Na ustach mam moje ukochane kombo. Już widziałam, znowu pokazały się już te kredki nareszcie. zero osiem Lipmatic Pierre René i idealnie do niej pasująca pomadka Pierre René dziesięć kolor i zostaje dzisiaj matowa. Jest bardzo komfortowa. Na linię wodną dałam kredkę, która gdyby wyglądała tak, to by była to, czego, to by była tym, czego szukam, spełnieniem moich marzeń co do limonkowej kredki na linię wodną. Na ręku wygląda fajnie, ale na linii wodnej zrobiła się żółtawo-sraczkowata. Także taka kubka niemowlaczka, sraczka niemowlaczka. No bo powieka jest yy, u mnie przynajmniej taka lekko zaróżowiona. Linia wodna, nie powieka.
Więc żeby to jakoś rozjaśnić, bo to się zrobiło takie żółtawo-zielone, wiecie, takie, takie coś. To nałożyłam sobie cień, bardzo malutkim pędzelkiem, cień właśnie z palety, ten miętowy. Ten. No i jest ok. Ocena palety. Hmm. Wiecie co? Hmm. Ja słyszałam opinię o tych paletach, przecież oglądałam recenzję. No, nie urywają mnie, ale maty, to muszę powiedzieć, oddać, że są rewelacyjne te maty. Maty są przepiękne i kolorystycznie, i formułowo. <laughs> Jeszcze raz wam pokażę. Naprawdę, te brązy, beże, odcieniem różu, ten morelkowy, brzoskwiniowy, ten tutaj jaśniutki, no klasa, klasa. Błyski mają, dają wiele do życzenia. Taka prawda. I widać to zresztą, tak? Ale kolory są ładne. Pięknych brązów to ja mam naprawdę milion pięćset, sto dziewięćset. <laughs> Teraz y, ten kontur. Jak tylko zobaczyłam na Instagramie, mówię, kurczę, Hean, nowa paletka do konturu, no biegnę, biegnę, bo konturownia mi się już kończy, więc bym miała, mówię, no taki ideał. Natomiast ideałem się nie stał, bo nie okazał ten zestaw kolorystyczny, ponieważ róż jest piękny, ale troszkę do... Nie, nie jest taki, wiecie, taki świeży kolor jak dla mnie, do mojej karnacji. No, natomiast bronzer jest super, bronzer jest cudowny. Na żywo naprawdę to troszkę inaczej wygląda, ale tak ciut, ciut. Dobrze mi się wydaje, oddaje kolor, podgląd. Natomiast rozświetlacz, no za ciemny, za ciemny. Zobaczę jeszcze w lato, jak może będę brązowa. To może być jakimś shiftem na róż, żeby go rozświetlić. O, no też taki pomysł. A potem jeszcze dołożyć sobie jakiegoś jaśniutkiego rozświetlacza. Czemu nie? Mi się wydaje, że taka koncepcja też jest dobra. No jest, błysk jest piękny, no ale niestety jest przyciemniający, tak jakbym tutaj miała mocniej różu dowalone. <laughs> Napiszcie w komentarzach, czy Wam się to podoba, czy jesteście zauroczeni tą, tymi nowościami. I to tyle. Piszcie komentarze, łapki w górę. Kto nie ma subskrypcji, to zachęcam. Robimy rozdanie na pięćset subów. I wszystkiego dobrego. Do następnego. Hej, pa, pa.